Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, ma styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w stroju dnia. Tym razem wzięłam się za puchówki. Ostatnio był ciemny czarny płaszcz, a teraz będą kurtki puchowe. Jedna z prawdziwym puchem, to jest ta, którą mam na sobie, stuprocentowym, a druga z puchem udawanym, ale za to taka wielka. I w pierwszym stroju dnia mam na sobie puchówkę z Monki. Ona nie jest, ona jest ta sztuczna, nie ma pierza, natomiast jest taka wielka, jest dużo warstw tego materiału i przez to ona jest bardzo ciepła, mimo tego, że nie ma pierza, ale czuję się w niej, wiecie, jak e, ludzik z opon Michelin po prostu, jak e, bym była pięć razy taka i generalnie pięć razy taka w niej jestem. E, wypatrzyłam ją w, e, w październiku w Londynie, kupiłam ją online, bo nie było w Londynie mojego rozmiaru, ja mam eskę, ale ona jest i tak ogromna, to jest ogromna puchowa, z tym, że te kurtki w ogóle wyglądają trochę jakby były pogniecione, ale wiecie, to jest taka struktura tych kurtek, że one po prostu, e, ale mi tu dziś zawiewa ostro. To jest taka struktura tych kurtek, że one po prostu tak się ten puch układa, że one tak wyglądają, ta kurtka nie jest pognieciona, na żywo wygląda dobrze, tak w razie W. No i to jest, z nią jest taki zestaw codzienny, zwykły, do tego mam dżinsy z Zary, wydaje mi się, że ta krata taka zielona, kolor tej kurtki świetnie się z tymi dżinsami i z tym białym golfem z Towy, e, polska marka Tova, mm, komponuje. To jest taki zwyklak, do tego moje botki e, z Vagabond nowe, to są botki na około cztery pięć centymetrów, mają obcas, na około takim małym obcasie. To jest fajne, bo to mnie trochę podnosi, troszkę gdzieś tam sylwetkę podnosi do góry, a to jest taki obcas, na którym ja się czuję, jakbym chodziła w płaskich butach. I do tego jeszcze moja torebka Y S L i mały sztuczny, futrzany puszek polskiej marki, nie pamiętam jakiej, ale kupiłam go podczas Wrocław Fashion Meeting, podczas targów. Drugi zestaw to jest to, co mam teraz na sobie, czyli kontrast, to jest biała kurtka puchowa, sto procent puch marki Femestage, czyli to jest młodzieżowa marka Ewy Minge i ona wygląda jak kołdra, powiem wam, i ta kurtka mi się mega podoba, wygląda jak kołdra, na której jeszcze nie ma poszewki. Ja już e, czarne kurtki puchowe przerobiłam, pierwszą miałam kilka lat temu, około siedem lat temu, więc teraz już chcę koloru, czegoś takiego ciekawszego i właśnie ten taki beż, krem, bo to nie jest biel, to jest właściwie taki, taki złamany, złamana biel, złamany beż. Bardzo mi się podoba, świetnie właśnie w kontraście z czernią i z czerwienią wygląda. To są moje ulubione kolory, to wiecie. Mam tę kurtkę dzisiaj do zwykłego golfu z Zary, mam go z zeszłego roku, do rurek Lee Topshop. Z Topshopu. Często pytacie, jaki rozmiar tych rurek wziąć. Słuchajcie, ja mam dwa rozmiary, ja mam dwudziestkę ósemkę i trzydziestkę. Jeżeli mam ochotę być bardziej obciśnięta, to zakładam dwudziestkę ósemkę. Jak chcę tak się bardziej wciągnąć, a jak chcę być mniej obciśnięta, to zakładam trzydziestkę. Po prostu tak robię. Dzisiaj mam dwudziestkę ósemkę na sobie. Do tego jeszcze buty marki Hegos, to są moje nowe buciory. One mi się strasznie podobają, powiem wam. Jakieś karetki mi tu jeżdżą dzisiaj, ale to są botki, które są ciężkimi buciorami, trochę w takim e, klimacie wiktoriańskim, trochę w klimacie e, Takim hardkorowym, fajnie to wygląda, strasznie mi się podobają, a przez to, że są czarne, no to gdzieś tam nie skracają sylwetki, chociaż przyciągają uwagę i generalnie świetnie się właśnie z tymi rurkami komponują, a że są na dosyć wysokiej koturnie i na obcasie, to jestem wyższa, mam ponad metr siedemdziesiąt, jak noszę te botki i wydaje mi się, że tutaj świetnie pasują. Do tego jeszcze nauszniki z zeszłego roku z Primaniego, za dwa funtasy, świetna sprawa, i plecak z Mulberry również jeszcze jako coś, gdzie mam wszystkie moje niezbędne rzeczy. Także ja wyglądam tak, dajcie znać, który zestaw Wam się bardziej podoba na mnie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!